Dzień dobry. Mamy to, a w zasadzie mogę powiedzieć, że ja, bo jeszcze Patrycji ma przed sobą jeszcze Szwecję, która będzie za parę dni, natomiast ja już mogę dumnie powiedzieć, że mam odwiedzone wszystkie kraje na starym kontynencie. Jesteśmy w Norwegii. Dzień dobry, dzień dobry z Norwegii. Wczoraj, późnym wieczorem, bo tam przed 21 wypłynęliśmy z Danii i koło północy dopłynęliśmy do Kristiansand, jeżeli dobrze pamiętam miasto, pewnie nie dobrze pamiętam, ale w każdym razie jesteśmy na samym południu Norwegii, tu dopłynęliśmy no już w zasadzie w nocy, około północy, przejechaliśmy kilkanaście kilometrów, zatrzymaliśmy się na parkingu, no i już sobie żartujemy, że jeżeli Norwegia jest robiona przez graczy w Simsów, to ten kraj jest zrobiony na kodach. Nasz pierwszy nocleg przypadkowy. W ogóle jesteśmy na etapie przepakowywania naszego auta, więc wygląda to dosyć ciekawie. Więc to jest nasz parking, a to jest widok przy tym parkingu. Wiem, że o pogodzie nie wypada za dużo rozmawiać, natomiast <laughs> wspomnę tylko, że jesteśmy w Norwegii, jest 26 grudnia, mamy święta, śniegu zero, temperatura około 10 stopni, cieplutko, nie ma tu też wiatru, nie pada, w ogóle co to za zimowy wyjazd, więc my się nastawialiśmy, mamy masę sprzętu takiego typowego zimowego, nawet baliśmy się, że mogą nas złapać jakieś takie, nie wiem, mrozy po minus 20 stopni i wtedy będzie to naprawdę wymagające. Łańcuch, raczki, jesteśmy przygotowani naprawdę na takie dosyć ekstremalną zimą, no jakby nie było, jesteśmy w Skandynawii, więc tutaj sytuacja zimowa może być bardzo wymagająca, a tymczasem jest no wiosennie, co najmniej wiosennie możemy tak określić. Mogę wspomnieć nawet, że w tamtym roku jak byliśmy na Bałkanach, które jednak bądź co bądź są dużo cieplejszym regionem, no to tam w paru miejscach faktycznie natykaliśmy się na śniegi, więc tu przejechaliśmy całą Danię, jesteśmy na południu Norwegii, śniegu jeszcze nie widzieliśmy. Zastanawiamy się, kiedy i czy faktycznie ten śnieg na tym wyjeździe zaznamy gdziekolwiek. No to wszystko przed nami. Jeżeli chodzi o nasz wczorajszy dzień, wracam jeszcze do Danii. Jeszcze raz dziękuję za gościnę rodzinę Rosmusiaków, jeżeli nie mylę nazwiska, za co przepraszam. Więc dziękuję za to, że nas ugościli, że spędziliśmy właśnie Wigilię u nich. Następnie po dziewczyny jeszcze rano wyskoczyły na morsowanie, ale to jest delikatnie mówiąc szalone, <laughs> żeby nie powiedzieć dziwne. Więc po tym morsowaniu pożegnaliśmy się czule, pożegnaliśmy się miło. Będziemy się prawdopodobnie w lutym widzieć ponownie, ale już na miejscu, już u nas w Polsce.
I tymczasem ruszyliśmy na północ. Pierwszym takim naszym miejscem, które odwiedziliśmy, była stara, opuszczona latarnia morska. Latarnia morska znajdująca się przy piaskach, przy wydmach, które ze zdjęć tylko mogliśmy zaobserwować, jak pochłonęły tę latarnię, a w zasadzie jak pochłonęły zabudowania, które znajdują się właśnie przy tej opuszczonej latarni. No miejsce, jak już pewnie się domyślacie, bo ja wielokrotnie to podkreślam, uwielbiam latarnie morskie, uwielbiam miejsca tego typu właśnie jak latarnie morskie i no, zachwycam się takimi właśnie miejscami, więc jeszcze opuszczona latarnia morska, no to w ogóle miejsce fenomenalne, ale jednocześnie dosyć licznie odwiedzane. Tam naprawdę było dosyć dużo ludzi. Jakbym miał określić, że podczas tego wyjazdu jedno jakieś takie miejsce, gdzie natknęliśmy się na największą liczbę osób, no to właśnie była ta latarnia morska. Obok, w kolejnej miejscowości, nie pamiętam jej nazwy, znajduje się też bardzo taki charakterystyczny czarny dom. Odwiedziliśmy kolejny cmentarz, taki położony wysoko na klifie. No, było też mocno mgliście i tak powiedzmy ta widoczność była bardzo słabo ograniczona, że z klifu za bardzo nawet morza specjalnie nie widzieliśmy. No i na sam koniec pojechaliśmy na sam koniec, tak dosłownie. Mianowicie pojechaliśmy na sam koniec Danii, na ten szpic, czyli tam jest... O matko, uciekło mi słowa, a to miasteczko akurat znałem, to jest... W każdym razie ten półwysep na samym końcu to jest Skagerrak, bodajże tak on się nazywa. To jest miejsce takie powiedzmy symbolicznie, gdzie kończy się Morze Północne i zaczynają się te cieśniny, które łączą Morze Północne z Morzem Bałtyckim. No i tam dochodzi do tego takiego charakterystycznego zjawiska, czyli zderzania się fal płynących z dwóch stron na siebie. No miejsce ciekawe, a w zasadzie bardzo podobne do tego, co mieliśmy parę lat temu okazję obserwować po drugiej stronie piaskownicy, że tak to określę, czyli na Łotwie. Na Łotwie znajduje się półwysep Kolka, gdzie zderzają się wody Zatoki Ryskiej z wodami otwartego Morza Bałtyckiego. I zjawisko jest właśnie analogiczne, czyli te wody zderzają się ze sobą i powstaje właśnie ten efekt takiego połączenia dwóch akwenów. Więc chodzi mi ciągle po głowie, jak się nazywa ta miejscowość. To jest... Boże, dobra, będę odliczał sobie. Dobra, tu będę musiał chyba przycinać, bo sobie nie przypomnę. Ale nie da mi to spokoju. W każdym razie, wracając już do wczorajszego dnia, no to później właśnie powiedzmy koło godziny 17, 18 wróciliśmy sobie do portu, wróciliśmy sobie już do miasta, gdzie czekał już na nas prom. Skoczyliśmy na prom, no i tam chyba 3 godziny 15 płynie prom z Danii do Norwegii, więc znaleźliśmy się w Norwegii. Informacyjnie tylko cenowo, prom rezerwowaliśmy jakieś 2 tygodnie Wcześniej okazało się, że w okresie świątecznym przez Wigilię i przez 20 i 25 promy nie kursują. Pierwszy prom, który kursuje, dopiero jest właśnie przed 21, 25 na wieczór. Baliśmy się, że po tym okresie takim wigilijnym i świątecznym, że może być bardzo duże zainteresowanie na ten jedyny prom, który płynie w stronę Norwegii. Dlatego zrobiliśmy z wyprzedzeniem rezerwację. Kosztowała nas tam 750 zł, z czego 100 zł, tam 98 zł było za możliwość anulacji do 48 godzin, więc też zaryzykowaliśmy, że wzięliśmy z tą anulacją, jakby coś się miało dziać. No, ale w każdym razie przepłynęliśmy, jesteśmy w Norwegii. Norwegia jest 53., 54., kurde, muszę swoje statystyki sprawdzić, krajem, które mam przyjemność odwiedzić. W każdym razie na pewno ostatni jest to kraj na kontynencie. Jeżeli chodzi ogólnie o całą Europę, no to zostały tylko nam trzy wysepki. Została Islandia, Wyspy Owcze i Malta. To są jedyne trzy państwa w ogóle na całym kontynencie europejskim razem z wyspami, gdzie nas jeszcze nie było. No ale oczywiście oprócz Europy dojechaliśmy do Maroka, byliśmy też w Gruzji, więc powiedzmy tych państw odwiedzanych, gdzie pojechaliśmy własnym autem, jest dosyć dużo. No i jakby nie było, Norwegia dochodzi jako kolejny kraj, w którym spędziliśmy noc na dziko, więc czekam jeszcze na tą Szwecję, bo Szwecja jeszcze będzie powiedzmy takim dopełnieniem i tam myślę, że większego problemu z noclegami na dziko nie będzie. Wtedy będziemy mieli taką w zasadzie powiedzmy koronę Europy, jeżeli mogę tak to określić, noclegów na dziko, bo z noclegów, które nam pozostaną na dziko w krajach europejskich, gdzie jeszcze nocy nie spędzaliśmy, no to powiedzmy z dużych państw, no to będzie Austria i Kosowo, to są dwa powiedzmy większe państwa, w których na dziko faktycznie jeszcze nie spaliśmy. No i zostaną nam oczywiście takie mikropaństwa, gdzie na pewno wybierać się nie będziemy tego forsować, typu Andora, Gibraltar, Liechtenstein, San Marino czy Watykan. Albo w Luksemburgu akurat też nam przyszło jedną noc na dziko kiedyś spędzić, także powiedzmy jedno z tych mikropaństw też mamy za sobą. A wszystkie pozostałe europejskie kraje mamy właśnie tą satysfakcję, że udało nam się noclegi na dziko spełnić. Jesteśmy w Norwegii, także za chwilę będziemy ruszać w stronę Stavanger. Dzisiaj nie mamy jakichś specjalnych atrakcji zaplanowanych. Mamy zaproszenie na święta od znajomych, jeszcze od mojej koleżanki ze studiów, więc jedziemy właśnie do Justyny i do Pawła, do Stavanger i tam będziemy dzisiaj jeszcze u nich spędzać powiedzmy ten dzień świąteczny, a jutro wracamy do typowego takiego zwiedzania, znaczy wracamy, zaczynamy zwiedzanie typowe Norwegii. Tyle na dzień dobry i z tego fantastycznego miejsca, przepięknego <laughs> parkingu i z niesamowitego, typowego widoku, tak sobie przynajmniej widokówkowo wyobrażałem Norwegię. Was serdecznie pozdrawiam. A tak wygląda nasze świąteczne śniadanie.